Hej kochani, witam Was w tym filmiku. Będzie to raczej krótki filmik, bo nie chcę długo Krecika trzymać. Zobaczymy, jak mu się będzie podobać. <laughs> Dawno Krecika nie było na tym kanale, bo powiem Wam szczerze, że on bardzo dużo śpi. I właśnie z racji tego, że ostatnio Krecik późno wstaje, czasem miał tak, że wchodzi o 20, czasem o 21, to go miałam szansę wyjąć. A ostatnio to jest tak gdzieś późno, my też później chodzimy spać, więc on zaczął później troszeczkę wychodzić, choć jak mój chłopak na przykład siedział przy komputerze do pierwszej, to Krecik już stwierdzał, dobra, dłużej nie siedzę, koniec tego. <laughs> Wow, nie skacz tam, koniec tego, co oczywiście do żarcia. I w końcu wejdę nawet przy Wojtku. Tak, tutaj Krecikowi nasypałam jego ulubione przysmaczki, czyli buraczek, trochę karmy, Futer Paradise, ale to był chyba ASP Mittelhamster Basic, no bo Krecik raczej wybiera wszelkiego rodzaju produkty odzwierzęce, poza jajkiem, poza tam karmą, filetówką czy gotowanym kurczakiem, no to sobie z tym radzi, ale inne rzeczy to właśnie niestety, ale wybiera, po prostu nie jest fanem. Próbowałam go troszeczkę przetrzymywać na tej misce, choć teraz mamy mały sukces, muszę przyznać, że dam mu mikseramę jakąś z właśnie mącznikami i nie dosypywałam mu jej przez jakiś czas. No i właśnie zaczął coś tam skubać, no ale to nie jest to, więc też nie chcę go tak przegładzać, <laughs> żeby po prostu na siłę jadł. No zje to zje, nie to nie, no powiedzmy sobie, że wygląda nieźle, jak na braki takiej ilości białka, jaką powinien spożywać. No po prostu mu to uzupełniam. Ostatnio miał troszeczkę takie tutaj na główce prześwity, jakby futerko mu było rzadsze, nie wiem, czy to była jakaś zmiana futerka z powodu zmiany, wiecie, pory roku. Bo teraz już na przykład to wygląda w porządku. Skóra była ładna, niezaczerwieniona, nie drapał się, także nie bałam się, że to jest jakieś chorobotwórcze. Po prostu ta, no tak jakby właśnie zrzucał futerko. Nie wiem, czy chomiczki zrzucają, bo no szczerze nigdy aż tak się nie przyglądałam chomiczkowi. Dopiero Krecik wzbudza tutaj takie moje duże obserwacje. Chciałam Wam go jeszcze pokazać w całej okazałości. Kochany, musisz na chwilę przerwać. Pokaż się, jak ładnie wyglądasz. Bo ostatnio właśnie pisałam, że coś gorzej wygląda, ale to wszystko przez to właśnie, że futerko miał takie. Teraz jest trochę nabity jedzonkiem. Napchał swoich ulubionych rzeczy. Wow, i hopsasa.
Także co tu jeszcze było? Oprócz tej karmy z ulubionych rzeczy jest też pasternak. Tak, Krecik uwielbia korzeń pasternaka. Bardzo mu smakują też nasiona konopi. Więc jeżeli macie możliwość kupić, to dajcie spróbować swoim zwierzaczkom. Chodź, kochany. No chodź, pomogę Ci. Czy jeszcze się ładujesz? No i oczywiście Krecik jest też wielkim, masz, fanem grochu, płatków, a mącznika zjesz tak jak już za jednym zamachem? Wciśniesz? Nie, mącznika nie. Podejrzewam, że jakbym mu dała teraz jajko, albo właśnie jakąś karmę filetówkę, albo kurczaka, to jeszcze by sobie to wszamał. Także no, są to małe zwierzaczki, ale mają duże potrzeby, nie tylko żywieniowe, bo potrafią naprawdę dużo upchać w te swoje poliki, to jeszcze duże potrzeby mieszkaniowe, co też już o tym nieraz. Gdzie tak zasuwasz, maluszku? Gdzie tak zasuwasz, co? Mój tutaj się wybiegł na mnie. Na szczęście go złapałam. Choć no, gdzie by pobiegł? Nie wiadomo, gdzie by też nie pobiegł. Tutaj wam go pokażę jeszcze, żeby był gwiazdą filmiku, bo nieczęsto się to zdarza w ogóle. Jak to się stało, że on tu dzisiaj jest? No to właśnie rano uzupełniałam mu jedzonko. No jest 8 gdzieś rano. No, podejrzewam, że jeszcze dobrze nie zasnął. I po prostu właśnie <laughs> usłyszał, że sypę i wyszedł do mnie. Wymieniłam mu też wodę. Tylko nie biegaj bardzo szybko, proszę cię. Chomisiu. Nie, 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 do przedpokoju nie idziemy. Tu możesz sobie pobiegać, ale nie do przedpokoju. Ach, dobrze, że nie mamy nie wiadomo gdzie jakichś dziur, żeby gdzieś nie wszedł. Ale no, choć za szafkę jakby chciał, to by wszedł, także asekuruję, asekuruję. Chodź, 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 maluszku. Żebyś gdzieś mi tam nie wszedł. Jakbyś na razie posiedział jeszcze chwilkę w miseczce? Nie wiem, może do domu cię puszczę już i sobie wychomikujesz. Tutaj Krecik jest w swoim kartoniku, w którym ma na wybiegach, jak już jest. To mu zazwyczaj robię tak, że po prostu ma wejście, ale teraz nie chcę, żeby wyszedł, bo nie mam tutaj zabezpieczonego pokoju niczym, więc Krecik, jak chcesz korzystać, to korzystaj z tego. Możesz się tam zakopać, masz tutaj rurki, możesz to wykorzystać i w ten sposób to wygląda. No Krecik nie ma często wybiegów, ponieważ on najlepiej się czuje w akwarium w swoim terenie i z wybiegu po prostu spierdziela, próbuje uciekać. No, lubi takie zabawy typu właśnie <laughs> troszkę Lubi zabawy typu zakopywanie się albo wchodzenie w jakieś zakamarki, no bo chomiczki po prostu takie są. Tutaj raczej szuka teraz miejsca, żeby sobie wychomikować, tylko że właśnie zrobię pewnie przy tym bałagan. Wydawało mi się, że jest trochę więcej tej ściółki tutaj, no bo nie, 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 nie uciekamy. Także na razie nie mam tutaj dostosowanego wybiegu, żeby Wam pokazać, jak on sobie tam spędza czas, bo po prostu nie sądziłam, że będziemy tutaj się jakoś bawić. Ła! Misiu, mały, chodź. W ogóle widzieliście jego podskok? Dlatego <laughs> właśnie warto jest robić chomiczkom pokrywy, bo to, że chomik nie wygląda, jakby miał uciec, to nie znaczy, że tego nie zrobi. Generalnie chomiki, jak widzicie, lubią kopać. Fajnie, jakby miały dużo ściółki. No tu jest ściółki tyle na razie. To jest jakieś, nie wiem, 10 cm, 12. Powinno być tego w docelowym lokum chomiczka około 20 cm, żeby nie bój się statywu, spokojnie. Żeby chomiczek miał właśnie dużo możliwości do kopania. Zaraz go wpuszczę do akwarium, niech sobie to wychomikuje, bo jakiś taki jest bardzo pobudzony jak na poranne godziny, ale sam wyszedł, sam przyszedł, więc sądziłam, że po prostu chce wyjść. Wiecie, no to, że jest to zwierzątko głównie właśnie nocne, nie znaczy, że za dnia nie wychodzi. Zdarza się. Czasem powiem Wam, że o 9:00 mnie zaskoczył, jak wyszedł i naprawdę byłam w szoku. Mówię, Boże, Krecik, chorujesz, coś ci jest? Dobrze, idziemy do akwarium. Mały ucieczkinierze. Zaraz go tam wpuszczę, to zobaczycie. Krecik już w akwarium. Puściłam go. Zobaczymy, czy jeszcze pójdzie się nażreć, czy pójdzie do swojego domku, bo on tam mieszka. Tu ma taki tunel, którym sobie przychodzi tam. O, idzie mały gamoń. Idzie, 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 idzie do swojej nory. No i już z niej zapewne nie wyjdzie, bo będzie sobie tam chomikował. Tam on sobie właśnie stąd, z tej dolnej, o, tu ma spiżarnię, okej. Ale tu sobie wszystko wywala, żarcie. Nie wiem, czy to będzie widać. Zaraz spróbuję Wam pokazać. Tu ma spiżarnię. Tak, właśnie sobie wywala żarełko. Tak, tak, tak. Z głodu nie umrze. A tam jest taka w głębi norka. Kurczę, słabo widać przez tą szybę. No ale generalnie tam ma po prostu taką norę. Jak tu jest pierwsza warstwa po lewej, to tam w głębi, w głębi krecik sobie śpi. Także w ten sposób się jego lokum prezentuje. Tam ma swój kącik jedzeniowo z kuwetą, która jest wszędzie. Wróciłam tutaj do pokoju, żeby już mu tam nie świecić. Tak jak mówiłam, kuweta Krecika jest wszędzie. Sorry za tło, ale szyłam paśniki, tu mam materiały, tu mam <laughs> żelazko, więc trochę jeszcze tego po prostu nie ogarnęłam. Kuweta Krecika jest wszędzie. To nie jest tak, że on sobie załatwia się w jednym miejscu i tak dalej. Wiem, że niektóre chomiczki to robią, ale wiem też, że niektóre po prostu robią gdzie popadnie i takim chomiczkiem jest właśnie Kretosław. Co jeszcze na jego temat? No, jak już widzieliście na wcześniejszych filmikach, które gdzieś tam kiedyś wrzucałam albo w postach, to mówiłam, że on jest taki, że najpewniej czuje się w akwarium. Jak go brałam na wybiegi, to czułam, że on jest taki pobudzony, jakby nieswój i mam wrażenie, że trochę uszczęśliwiam go na siłę, jak go czasem wyciągam, no ale wydaje mi się, że czasem jak wyjdzie na jakiś wybieg, na dywan, na właśnie do takich pudełek, jak mu porobię, że on sobie może pozwiedzać, no to krzywda mu się nie dzieje, ale nie robię tego za często właśnie, żeby po prostu go nie stresować, bo to jest zbędne, skoro dobrze się czuje się w akwarium, a jest ono duże, ma duży kołowrotek, to tam powiedzmy jakoś tam swoje potrzeby gatunkowe ma zapewnione, ale jak tylko mam <laughs> możliwość i widzę, że on jest taki raczej chętny do wyjścia, a nie widzi mnie i ucieka, to wtedy go wyciągam. Tak właśnie było dzisiaj, że po prostu Kretosław stwierdził, że a, wyjdę. No co prawda miałam <laughs> jego ulubione nasiona konopi na rączce i właśnie tam wysypywałam w ściółkę trochę. No i może tym się skusił, no ale generalnie jakby nie chciał, to by nie wyszedł, więc jego wina oczywiście. Powiedzcie mi, czy wy robicie jakieś takie zabawki dla swoich chomiczków? No ja tu mam takie coś, że właśnie tutaj możesz sobie wejść po takim drewnianym tunelu, może sobie tam pokopać. Choć ja nie widzę jakiejś takiej wielkiej fascynacji tymi zabawkami, co robię. Czasem po prostu mam wrażenie, że on biega na oślep po to, żeby znaleźć wyjście i pobiec gdzieś dalej. Czego bym mu nie dała, to nie ma jakiejś takiej właśnie podniety. Zresztą, no, dawałam mu tunele, dawałam mu domki, to po prostu biegał między tym jak jakiś w amoku. Więc być może to jest po prostu kwestia mojego chomika albo właśnie tego, że on nie jest wielkim fanem wybiegów i zabawek. Albo może kwestia tego, że jeszcze nie zrobiłam mu takiej zabawki, która by go aż tak po prostu zadowoliła, więc będę wdzięczna za komentarze, w jaki sposób wy urządzacie wybieg swoim chomiczkom, czy w ogóle wasze chomiki lubią wybiegi, czy może się niedobrze tam czują i też raczej staracie się je minimalizować. Wiem, że jest zalecane, aby codziennie chomiczka wyjąć na wybieg, ale tak jak już mówiłam, no nic na siłę, tak? Jeżeli on się nie czuje dobrze, to niech Ma możliwość po prostu pobiegania sobie w swoim akwarium, które wbrew pozorom akurat Krecik ma duże akwarium, bo on ma 150 na 40 na 40. To jest bardzo duże lokum. Choć jakby było większe, to szczerze skusiłabym się na większe, jakbym miała miejsce na szafce, bo powiem Wam, że pomimo tego, że to jest mały zwierzak, mają one ogromne potrzeby i jak czasami widzę, jak on biega od lewej do prawej, to się zastanawiam, kurde gościu, kiedy ty na tych małych nóżkach tyle przebiegasz? On ma takie po prostu tak zasuwa, że to jest niesamowite. Więc jakby była 120, to ja bym trochę się czuła, jakbym go więziła. No ale rozumiem, że nie każdemu rodzic pozwoli, nie każdy ma miejsce na takie duże akwarium czy klatkę, więc też tutaj oczywiście nie mówię, że macie złe warunki, tylko po prostu ja jakbym miała możliwość, to bym jeszcze tutaj więcej dała mu przestrzeni, by on się czuł komfortowo. Także napiszcie mi proszę w komentarzu jakieś propozycje zabawek dla chomiczka na wybieg i to, czy wasze chomiczki lubią wybiegi, czy są takie jak Kretosław. I co? I tyle ode mnie. Możecie też napisać właśnie, jakie są ulubione przysmaki waszych chomików, bo u Krecika najbardziej lubiane są trzy rzeczy. Nasiona konopi, pasternak, korzeń, takie małe kawałki i płatki grochu. Po prostu no, to jest jego najlepsze, co po prostu on może zjeść. Jak ma różne rzeczy do wyboru, to zawsze to idzie w pierwszym po prostu momencie, więc myślę, że wasze chomiczki też mają jakieś takie swoje ulubione przysmaczki. Jestem ciekawa, co to jest. No u nas na pewno nie króluje żadna krewetka, żadne mączniki, to takie inne owady, świerszcze, czy co tam jeszcze jest, nie wiem w sumie, jedwabniki, to Krecik raczej idzie w stronę wegetarianizmu niż raczej tutaj jakiegoś bycia mięsożercą, choć jest to zły wybór z jego perspektywy, patrząc na to, że po prostu chomiki muszą spożywać białko zwierzęce, więc tutaj niestety muszę jakoś kombinować. Żegnam się z Wami. To wszystko w tym filmiku. Mam nadzieję, że zaspokoiłam Waszą ciekawość pod tytułem Co u Krecika. No jest to takie zwierzątko, że nieczęsto da się je kręcić o trochę niewdzięcznych porach, kiedy na przykład jest ciemno, więc ja też nie chcę mu świecić lampą po oczach, żeby go nie stresować, nie męczyć jego oczu, bo chomiki i tak źle widzą, więc jeszcze ją dowalę po oczach, to w ogóle masakra. <laughs> Więc dlatego po prostu kręcenie z chomikami jest ciężkie, bo gdy chcemy się dostosować do jego jakby naturalnego trybu, no to możemy go nienaturalnie oślepić, gdyż wtedy kamera nie łapie. Także trzeba wybierać takie jakby szarówkę, jakieś takie wieczory, ale nie rozświetlać maksymalnie światła, albo z rana, tak jak ja, gdy wpada trochę światła do pokoju, ale nie jest to takie bardzo mocne światło. No po prostu jest to troszeczkę trudniejsze niż w przypadku królików, świnek czy innych zwierzaczków, które są bardziej aktywne właśnie też w ciągu dnia.
Chomiczki, króliczki są oczywiście też bardziej aktywne o zmierzchu i świcie, ale w ciągu dnia też spokojnie można z nimi kręcić, nic się złego nie dzieje, a u chomiczków to niestety jest to po prostu wybudzanie ich i troszeczkę męczenie. Także już koniec, rozgadałam się, bo tutaj zrobiłam długą pogawędkę, ale no tak jestem taka, że jak coś powiem A, to później muszę powiedzieć B, C, D i aż dojdę do końca i właśnie tak jest z każdym zdaniem, po prostu troszeczkę przedłużam, ale jestem po prostu gadułą, co tu dużo ukrywać. Żegnam się już z Wami naprawdę i życzę Wam miłego dnia. Pa, pa!